Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakby to było mieszkać w miejscu, w którym piękno tkwi w każdym szczególe, w krajobrazach, ludziach, a nawet w prostym sposobie życia? Wiele osób czuje, że utknęło w rutynie, otoczone stresem, wysokimi kosztami życia i pewną pustką, którą trudno wyjaśnić, ale na Bałkanach jest kraj, który może cię zaskoczyć. Miejsce, w którym czas wydaje się płynąć w innym tempie, gdzie ludzkie ciepło wciąż naprawdę istnieje i gdzie życie ma kolor, smak i duszę. Dziś odkryjesz Albanię taką, jakiej być może nigdy wcześniej nie widziałeś. Poprzez piękno kobiet, siłę kultury i urzekającą prostotę codziennego życia. Jeśli więc tego rodzaju treści mają dla ciebie sens, rozważ zarejestrowanie się. To nic nie kosztuje, a możesz stąd wyjść z nowym spojrzeniem na świat. A więc Bałkany i kraje tworzące ten region są zazwyczaj stosunkowo dobrze znane wielu osobom. Są to na ogół małe narody o przyjaznej ludności i łagodnym klimacie. Pomimo uzyskania niepodległości od byłych imperiów, wiele z tych narodów nie rozwinęło się zbytnio od tego czasu. Jednym z takich krajów jest Albania, z około dwudziestu ośmiu tysięcy kilometrów kwadratowych i populacją wynoszącą zaledwie trzy miliony ludzi. Kraj ten na pierwszy rzut oka wydaje się skromny, ale jego wpływy wykraczają poza jego granice. Na przykład w Macedonii Północnej jeden na trzech mieszkańców identyfikuje się jako Albańczyk. W Kosowie ponad połowa ludności mówi po albańsku i uważa się za Albańczyków. Przez wieki Albania była częścią Imperium Osmańskiego. Wraz z końcem panowania osmańskiego kraj został najechany przez różne narody takie jak Włochy, Grecja i Serbia. Okupacje te odcisnęły głębokie piętno na kulturze i codziennym życiu Albańczyków, którzy wciąż poszukiwali własnej drogi. Dziś, odwiedzając Albanię, łatwo zauważyć, jak Osmanie i Włosi odcisnęli swoje piętno na kuchni, architekturze, a nawet organizacji miast. Niektóre place, na przykład plac Wiktora Emanuela, noszą imiona włoskich przywódców. Nawet znane albańskie postacie otrzymały włoskie imiona, takie jak Matka Teresa. Po tym okresie zagranicznych wpływów Albania pogrążyła się w komunizmie. Przez dziesięciolecia rządził nią Enver Hoxha, przywódca Partii Pracy Albanii, który był u władzy od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Podczas jego rządów wskaźnik alfabetyzacji w kraju wzrósł z pięciu procent do dziewięćdziesięciu procent, zbudował również linie kolejowe i pomógł w walce z epidemiami. Z drugiej strony Hoxha całkowicie zlikwidował religię w kraju.
Zamknął kościoły, meczety i wszelkie instytucje religijne, zmieniając Albanię w oficjalnie ateistyczne państwo. Jeśli odwiedzisz Albanię dzisiaj, znajdziesz kilka podziemnych tuneli zbudowanych podczas reżimu komunistycznego. Kiedy obawiano się możliwej wojny, wiele z tych tuneli zostało przekształconych w muzea. Jeden z nich znajduje się nawet w centrum stolicy. Każdy zainteresowany śladami tamtego okresu znajdzie pokoje i przedmioty, które mówią, jak to było żyć pod tak sztywnym reżimem. Wraz z upadkiem Związku Radzieckiego komunizm stracił na znaczeniu także w Albanii. Jednak ten czas przyniósł niestabilność polityczną, a kraj przeszedł przez okres niepewności. Niektórym Albańczykom udało się wyemigrować do Włoch i uzyskać obywatelstwo. Inni przenieśli się do różnych części Europy. Obecnie w Albanii zauważalny jest brak osób w średnim wieku. Spacerując po stolicy, często można zobaczyć młodych ludzi z tak zwanego pokolenia Z w wieku od osiemnastu do dwudziestu lat, a także osoby starsze. Pomimo silnej obecności obcych kultur w historii, Albańczykom udało się przejść do nowoczesności, zachowując jednocześnie własne cechy. Mimo to codzienne życie w kraju jest nadal mieszanką wszystkiego, czego kiedykolwiek doświadczyli. Około połowa ludności to muzułmanie, a wiele typowych potraw wywodzi się z kuchni tureckiej. Wygląd fizyczny niektórych osób również nosi ślady odziedziczone po okresie osmańskim. Z kolei ubiór i sportowe upodobania są bliższe stylowi włoskiemu. Co ciekawe, wielu Albańczyków nie śledzi drużyn piłkarskich swojego kraju, ale raczej ligi włoskie, co pokazuje, jak bardzo czują się związani z Europą. Duża część ludności na Bałkanach żyje z niskich dochodów, a wartość ich walut jest zwykle niższa niż w pozostałej części Europy. Wiele z tych krajów nie jest jeszcze częścią Unii Europejskiej i nadal używa własnych walut. Nawet kraje takie jak Rumunia i Grecja, które są już członkami bloku europejskiego, zdecydowały się zachować swoje waluty krajowe. W przypadku Albanii oficjalną walutą jest albański lek. Jedno euro stanowi równowartość około stu dwóch lek. Jeśli jesteś przyzwyczajony do zarabiania w euro i myślisz, że będziesz mógł dużo kupić podczas wizyty w Albanii, możesz być zaskoczony. Ceny żywności, restauracji i ogólnie produktów są wysokie i trudno znaleźć coś za mniej niż dwieście lek. Z tego powodu powszechne jest używanie banknotów o wysokiej wartości, takich jak dwa tysiące lek, oraz monet o znacznych wartościach, takich jak pięć, dwadzieścia, a nawet sto lek. Praktycznym sposobem przeliczania wartości na euro jest usunięcie dwóch zer.
Na przykład tysiąc lek jest w przybliżeniu równoważny jeden euro, co pokazuje, jak niewielką siłę nabywczą ma lokalna waluta w porównaniu z walutą europejską. Oficjalnym językiem używanym w kraju jest albański. Mimo to nosi on wpływy greckiego i serbskiego, ze względu na stulecia pod panowaniem Cesarstwa Wschodniorzymskiego, a także ślady odziedziczone po tureckim i arabskim podczas czterystu lat obecności Osmanów. Nawet z tymi wpływami język ma podobieństwa do łaciny i języków germańskich, co sprawia, że wielu Albańczyków dość szybko uczy się włoskiego i niemieckiego. Mimo to jedynym oficjalnie uznawanym językiem w kraju jest albański. Zarówno w systemie edukacji, jak i w instytucjach publicznych i handlu nie wszyscy w kraju są Albańczykami. Około osiemdziesiąt dwa procent populacji identyfikuje się jako Albańczycy, podczas gdy pozostałe osiemnaście procent stanowią Włosi, ludzie z Bliskiego Wschodu, ludy bałkańskie i społeczności cygańskie. Mniejsze grupy obejmują Rumunów, Bułgarów, Czarnogórców i Greków. Wielu obcokrajowców osiedla się w Albanii, aby zakładać firmy lub mieszkać z rodzinami. Włosi często prowadzą sklepy odzieżowe, a Arabowie i Turcy lokale gastronomiczne takie jak kebaby. Większość z tych obcokrajowców przybywa przez stolicę Tiranę. W przeciwieństwie do wielu innych krajów bałkańskich, Albania ma bezpośredni dostęp do morza, co umożliwia wjazd drogą lądową lub morską dla tych, którzy przylatują samolotem. Są ważne miejsca w stolicy, które zasługują na uwagę. Jednym z nich jest Plac Skanderbega, uważany za centrum miasta i jedno z najbardziej ruchliwych miejsc. Znajduje się na nim pomnik Skanderbega, siedemnastowiecznej postaci historycznej, która jest postrzegana jako jedno z wielkich nazwisk przeszłości Albanii. W okresie komunizmu plac ten był niedostępny dla pieszych. Po zakończeniu reżimu przestrzeń została przekształcona w obszar publiczny do spotkań towarzyskich. Innym ciekawym miejscem w stolicy jest piramida, na którą można się wspiąć. Ze szczytu można podziwiać rozległy widok na Tiranę. Budowla została wzniesiona na cześć Envera Hodży podczas jego rządów, a pomysłodawcą projektu był jego zięć. Oprócz placów i zabytków warto przyjrzeć się charakterystyce mieszkańców Albanii. Pomimo sąsiedztwa z bardziej rozwiniętymi krajami europejskimi, kraj ten nadal boryka się z trudnościami. Istnieje poczucie, że wiele osób żyje w sposób improwizowany, bez większego planowania. Być może wynika to z traumy ostatnich wojen, złego zarządzania politycznego na przestrzeni lat, a może jest to po prostu część lokalnego stylu życia. Albania rzadko trafia na międzynarodowe pierwsze strony gazet. Nieczęsto można zobaczyć Albańczyków jako ekspertów w jakiejś dziedzinie. Nie ma też żadnych rozpoznawalnych globalnych marek pochodzących z tego kraju. Może to sprawiać wrażenie, że ludzie nie mają kultury zorientowanej na pracę.
Jednak jedną rzeczą, która odróżnia Albanię od jej sąsiadów, takich jak Kosowo i Macedonia Północna, jest turystyka. Dzięki położeniu nad morzem wielu Europejczyków odwiedza ten kraj w poszukiwaniu niedrogich plaż. Podobnie jak w innych krajach bałkańskich, Albańczycy są znani ze swojej serdeczności i życzliwości. Słoneczny i łagodny klimat regionu z pewnością przyczynia się do tej lżejszej i cieplejszej postawy. Z drugiej strony, niektóre nadmorskie miasta, takie jak Vlorë i Saranda, mają nawet wyższe koszty utrzymania niż sama stolica. Rodzi to powszechne pytanie, ile zarabia przeciętna osoba w kraju? Pomimo obecności turystyki przybrzeżnej, miesięczne dochody nie są wysokie. Płaca minimalna wynosi około czterysta euro, a średnia pensja waha się między pięćset a sześćset euro miesięcznie. Liczba ta jest uważana za niską, a rząd podjął wysiłki w celu zwiększenia tego poziomu do dziewięciuset euro. W przeciwieństwie do krajów takich jak Szwajcaria czy Stany Zjednoczone, gdzie wynagrodzenie wypłacane jest za przepracowaną godzinę, w Albanii system opiera się na stałych miesięcznych pensjach. Prowadzi to wielu młodych Albańczyków, a także tych z innych krajów bałkańskich, do poszukiwania możliwości w bardziej rozwiniętych krajach europejskich, zwłaszcza po ukończeniu studiów. Niemcy, Francja i Włochy są jednymi z najpopularniejszych miejsc docelowych ze względu na różnorodność dostępnych miejsc pracy. Każdy, kto szuka mieszkania do wynajęcia w Tiranie, raczej nie znajdzie niczego za mniej niż czterysta euro miesięcznie. Aby utrzymać rozsądny standard życia w stolicy, praktycznie konieczne jest, aby co najmniej dwie osoby w tej samej rodzinie pracowały, aby rodzina była w stanie utrzymać minimalnie komfortowy standard życia w stolicy. Idealnym rozwiązaniem jest, aby co najmniej cztery osoby pracowały, osiągając łączny dochód netto w wysokości około tysiąc pięćset euro miesięcznie. Rodzina odgrywa kluczową rolę w albańskim społeczeństwie. Podobnie jak w innych krajach bałkańskich, życie toczy się zbiorowo, z naciskiem na jednostkę rodzinną. Ogólnie rzecz biorąc, pary składające się z męża i żony zwykle uważają dwoje dzieci za idealną liczbę. Jeśli chodzi o religię, istnieje wolność wierzenia w cokolwiek się chce, co nie prowadzi do represji lub ograniczeń. Ta część świata znajdowała się pod panowaniem europejskich królestw i państw muzułmańskich, takich jak Imperium Osmańskie. Dziś dziedzictwo to można dostrzec w liczbie meczetów i kościołów rozsianych po miastach Albanii. Często można usłyszeć zarówno wezwanie do modlitwy dochodzące z meczetów, jak i dzwony kościelne dzwoniące w ciągu dnia.
W przeciwieństwie do innych regionów, tutaj religia nie jest wykorzystywana jako symbol władzy, znajduje to odzwierciedlenie w polityce. Przywódcy i partie zwykle nie polegają na dyskursach religijnych, aby zdobyć poparcie. W rezultacie oczekuje się, że polityka publiczna będzie formułowana na podstawie bardziej racjonalnych kryteriów. Inną wspólną cechą jest współistnienie różnych przekonań w tej samej rodzinie. Można znaleźć domy, w których muzułmanie i chrześcijanie żyją razem z wzajemnym szacunkiem. W niektórych przypadkach, nawet wśród rodzin chrześcijańskich są tacy, którzy poszczą podczas ostatnich dni Ramadanu w solidarności ze swoimi muzułmańskimi krewnymi. Gest, który ujawnia rodzaj relacji ludzi z ich wiarą, która polega bardziej na szacunku niż na rzucaniu. Albania jest niewątpliwie krajem, który kryje w sobie więcej niż widać na pierwszy rzut oka. Pomiędzy tradycjami, kontrastami i wpływami tak wielu narodów pozostają gościnni ludzie, proste codzienne życie i tożsamość, która przetrwa próbę czasu. To rodzaj miejsca, które zmusza do ponownego przemyślenia tego, co naprawdę ma znaczenie. Mniej pośpiechu, więcej więzi, mniej pozorów, więcej esencji. Jeśli tego rodzaju treści sprawiają, że patrzysz na świat innymi oczami, być może zechcesz kontynuować tę podróż z nami. Nadchodzi wiele interesujących rzeczy. Jeśli chcesz, po prostu zasubskrybuj kanał, potem spotkamy się na kolejnym filmie bez pośpiechu w swoim czasie.